Hej, cześć, siemanko, z tej strony L3ikmer. Witam was w kolejnym raporcie z pola bitwy. Tym razem jest to mapa Lakeville w PZ 3/4. Całkiem przyjemna bitwa. Sądząc po rozmiarze pliku, nie była ona zbyt długa. Wiecie, nie tak jak GW Panterze, która prawie 12 minut trwa. Ale dobra, jedziemy na miasto. I niestety już chyba wiem dlaczego. Znaczy już wcześniej wiedziałem, ale teraz jestem upewniony. Dlaczego nie mogę wam wrzucić powtórki z M5 Stuart, którą niestety bardzo chciałem wam wrzucić. Już wam tłumaczę. Ponieważ mapa El Haluf się zmieniła. Oświetlenie, wygląd mapy i dlatego wszystko się fiksuje. No niestety, wybaczcie. Tak to już bywa czasami w życiu. No ale dobra, mamy BT7. Kiedyś nią jeździłem jeszcze na początku gry. No ale dobra, tutaj nie trafiliśmy. No ale oczywiście ja sobie pomyślałem, no człowieku, to przecież jest trzeci tier, co ty się go boisz? Skoro ty masz piąty i to jeszcze na dodatek średni. Ale jak widzicie, dwa razy już go nie trafiłem, bawi się ze mną w ciciu babkę. Telefon! Czemu teraz? No dobra, no wybaczcie. Znaczy ja się wystraszyłem. No dobra. Jest w tym momencie 3 do 3. Jedziemy na BT7. Tutaj nie trafiłem. Troszkę staranowaliśmy. No dobra, drugi taran. Nie wiem nawet, czy go trafiłem. No i dobra, mamy te 34, które w nas nie trafiło. My zrykoszetowaliśmy. I kolega tu zrobił błąd niestety, bo pozwolił mi wjechać w uliczkę. Jak pamiętacie, coś tam z przodu do mnie strzeliło, ale nie jestem pewien, czy ja się tym teraz zajmę, czy tam pojadę na KW. Czy co tam jest. Dokładnie, pojadę na KW. No i jest w tym momencie 5 do 5. Bitwa dosłownie ekspresowa. Tak więc jedziemy dalej. Mamy PZ-kę. Trzeci frag. Jakoś tak wyszło. Jedziemy dalej. Jesteśmy jak na wczasach. Jeździmy gdzie nam się zechce. I mamy KW, tak? KW, które niestety dla niego mnie zrykoszetowało i które nie mogę przebić niestety. Nie wiem czemu. Coś tutaj nie działało tak jak powinno, że tak powiem. Ale dobra, zajeżdżamy KW z boku. No i tu już coś tam przebiliśmy. Trochę przycelowanie i w tył wieżyczki ładnie strzelamy. Tu niestety rykoszet, zbyt duży kąt był. Ale ładnie wchodzi w wieżę.
No i dobra, czwarty frag KW. W tym momencie jest 8 do 6. Tak jak mówiłem, bitwa jest ekspresowa. Wiadomo, takimi niższymi tierami to się nie myśli, tylko się jedzie i strzela. Także tak powiem. No ale dobra, 9 do 6. Prujemy na bazę przeciwnika. No i dobra, jedziemy. Szkoda, że nie ma muzy w samochodzie, <laughs> no ale jedziemy. No i dobra, tu mamy SU, chciałem powiedzieć SU-152, ale SU-85, które nas przebiło. No ale my zajeżdżamy. Wiadomo, jest fizyka, ono może nas przepychać, bla bla bla. No ale wiadomo, jak czołg jest szybszy, to nawet nie ma szans, żeby coś się zrobił ten niszczyciel. No i dobra, w tym momencie mamy piątego fraga. Widzicie, bardzo przyjemnie nam to poszło szybko. Zostały jeszcze dwie PZ-ki czwórki. Chyba. Nie, jedna PZ3, jedna PZ4 i dwie PZ3 na 4. Coś tu w nas strzelało, ale nie trafiło. Na szczęście. Dobra, tam mamy PZ-kę, trzeci tier, która nie stanowi większego problemu. I mam Bizona, który nie wiem czemu to jest jakoś blisko. No i dobra, szósty frag. Ekspresowo poleciało. Mamy tutaj PZ4. Który... Nie, przebiłem. No i ładnie tutaj sobie nabijamy punkty obrażeń. 14 do 8. Bitwa chyli się ku końcowi. Została PZ4, znaczy PZ3 na 4. No jeszcze chciałem sobie zdjąć jednego fraga, ale wiadomo, byłem za daleko. Tak więc bardzo szybka, krótka bitwa. Koniec bitwy, zwycięstwo. Znowu ten zakichany ekran. Tak więc ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Widzimy się w kolejnych materiałach. A tymczasem trzymajcie się. Pa, pa.